Tak to ja, S do K, Parabellum Records. Nawet kiedy będę poza zasięgiem, włącz tę stopę z bębnem, pojawię się dyskretnie. W nocy i we dnie, święta i dni powszednie, otulę ramieniem. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny. Przywożę ci to jak pizzę, hajs mi przygotuj w walizce. Beretta pomaga w rozliczce, twoje życie wisi na nitce. Hajs się kręci jak lala w pozytywce, prosto z ulicy na tej nagrywce. Mieszam tu prawdę i fikcję, jebać sąd oraz jebać policję. Wroga utopię w wody łyżce, płonie B M w wąskiej uliczce. Koroner ocenia skalę zniszczeń, twoje nazwisko na klepsydrze. Chciałeś się ukryć, sprawię, że znikniesz. Dla twej rodziny to przykre, na chuj było mówić, weź przykreśl. Czas nadszedł popływać w Wiśle. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny. Diabłu oddałem duszę, przerosłem go teraz jak kuszę. Jak jadę z towarem, to jadę autobusem, nie dlatego kurwo, że muszę. A mój człowiek czeka już w miejscu spotkania, będzie transakcję odsłaniał. Patrzył, czy kurwy nie patrzą z ukrycia. Dla nas dragi i przemoc to interes życia. Kiedy kurier pobiera kokainę, my dla zabezpieczenia bierzemy jego dziewczynę. Jak pójdzie coś nie tak, wiesz, że dziewczyna zginie, ale najpierw będzie dziwką na naszej mylinie. Beretta kastet, raz nawet z maczetą. Wchodząc po kaskę stosowałem przemoc, nosiłem maskę już przed pandemią i wykładam laskę, niech kurwy ocenią. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny. To jest mój taniec, tak właśnie tańczę. Zwrotki, wersety, do tego pancze. Prosiłeś do tańca, więc zatańczymy. Czas powykańczać was skurwysyny.
Masz tu poezję do potęgi entej. Bardziej niż ty jestem kultury elementem. Podejście inteligentne, a nie myślenie mętne. Zawsze odmawiam krechy, no i nie raczę się skrętem. Trzeba trzeźwo myśleć, aby przekazywać puentę. Przemyślany każdy, tak samo jak i ten tekst. Czekałem po razem w kolejce, to daje mi pretekst, by wypuścić tejce na bicie rwetę. Od startu po metę mam szofera i karetę. Cipy łapią podnietę, a później o nie, jaki ty jesteś. No jestem i co? I tu zamykamy kwestię. Piękna poznała bestię, nic już nie będzie takie jak wcześniej. Prawda rozsadza głowę, sprawia, że bolą mięśnie. Gdyby ktoś pytał, pracuję jako bartender. Coś tam shaker, swizzle, blender, kłam do końca bezbłędnie, że ty skarbie, love me tender.